Cześć, z tej strony Artix trzynaście X, witam was w kolejnym odcinku. Tym razem nagrywamy z party na Jasiu. Jest ze mną jeszcze
Adi sto siedemdziesiąt dwa, witam.
i...
I Crafting Polska! Witam wszystkich!
Dobra, no to możemy zaczynać.
Lecimy!
Na P T szesnaście.
To też jest nasza pierwsza, czyli ostatnia.
No.
No akurat się skończyło.
To akurat się zaczyna runda.
Akurat się runda zaczyna.
O, to jest dobre. Lubię to.
No teraz popcorn.
Nie słychać? Jak nie słychać? Mobilki, mobilki.
No dobrze, dobrze.
Mobilki, mobilki. To jest dobre, to zmienia pod wpływem ciepła.
A ja ciebie gonię.
Okej, Adam, follow me.
Idę za tobą.
Tak. Dobra, lecimy, lecimy. Tutaj coś zacząć.
Szlak, spadłem.
Shit, ja żyję, ja żyję. Artur, jak tam YouTube?
Kurczę no.
Łapki się trzy.
Dobra, widzę cię.
Kurde. Teraz padnę.
No kurde, wpadłem.
Nie, ja jedyny zostałem przy życiu. Aj, spadłem.
Dobra. To czekamy na następną.
Mobilki, mobilki. Ja chyba pójdę aż po picie. Po tej lawy mi się zrobiło gorąco i chcę mi się pić.
Czternasty, słabo.
Ja jedenasty.
Dobra.
Polecam każdemu F pięć.
My. O, ja lubię być.
Polecam każdemu F pięć i spamowanie spacją.
Ja, ja daję ten. Ja sobie no. Na sp- spację trzeba cały czas walić.
Ej, ja próbowałem.
Jestem pierwszy. Aj.
Szlak. Dobra, jestem pierwszy chyba.
Lecimy. Jak w Formule jeden.
Pierwszy jestem. Ale pewnie nie wygram.
Artur na prowadzeniu.
Michał, jestem dosłownie za tobą.
Może będę na podium.
Cała ekipa. Ja tutaj polecam mostem. Tam rozkręcający jaś.
Pierwszy jestem, może będę pierwszy. Nigdy nie byłem pierwszy, drugi byłem najwyżej.
Może. Ja nie wiem, czy będę. Jestem trzeci.
Nice, nice.
Pierwszy.
Brawo, ale...
Jest! Pierwszy!
Brawo.
Czwarty.
A ja byłem szósty. O, T N T.
O, nie lubię tego.
A ja to akurat lubię.
Dla mnie to jest nawet spoko.
Ja nie, bo to jest Belek, ja nigdy nie byłem dobry.
Ale teraz się zaczynają najlepsze gry od tego.
No, o nie, Artur jest T N T. Podejdź ja.
Jakiemuś fr...
O nie, samento.
Jakiemuś frajerowi dałem.
Tak, biegnie ktoś do mnie, ale nie wiem.
Ej, ktoś z was zginął?
I
Kurczę, mam T N T.
Ja, ja jestem przy życiu, jestem przy życiu.
Szlak.
T N T, ja dostałem T N T.
Okej, dałem T N T, aj!
Kur, zginąłem.
Zginąłem.
Adam!
Wszyscy trzej.
O, siema.
Wszyscy zginęliśmy?
Łapki się trzęsą. Wszyscy padli.
No i patrzcie, on znowu jest od nas wyższy, no.
No nie wiem. Już nie. Teraz ja jestem wyższy. I co mało lacie, pikasz? <laughs> Adam, teraz ty jesteś wyższy.
Siódmy byłem.
O! Tak.
Ej, za mną chodźcie, za mną. Tam jest dobra kampa.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
A, widzę cię, widzę cię.
Tylko uważajcie na innych.
Ja biegnę za Adamem. Uważajcie na inne ciało.
Ja już jestem.
Ja też. Ja już mur. Tam ktoś jest.
Dobra.
Mobilki, mobilki, dachy. Trzeba podejść bliżej.
Ej, to, ej, tamta dziewczyna znowu wbija na dach. Tamta dziewczyna wbija, wbija na dach. O, dobra.
Wziąłem ją.
No właśnie widziałem.
Nice jestem. Ja biegnę murem.
Ja też.
Ale ja robię. Tu jest!
Ej, oni się skapnęli, że mamy soja. Ktoś się skapnął, jakiś jagi.
Ja napisałem no.
Tam ale trójny soj ktoś napisał. I? Masz coś do tego?
Jest! Jest, wyeliminowałem lodzika.
Ej, gościu tu bił! Gościu bił!
Tam jest! Kurde, zabił mnie. Adam, Adam, widzę cię. Ciśniecie, chłopaki. Ciś... O nie, Adam zginął.
Nie!
Bo, bo mi się tak... Ej, ty też tak miałeś, jak chodziłeś po tych schodkach, to tak cię nie wypychało, nie?
No.
No to kulało, ja nie mogłem przez to tak chodzić.
Ja jeszcze żyję.
On jest, on jest na drugim końcu, uważaj, biegnie do ciebie.
Jeden versus jeden został.
On biegnie do ciebie, już napężaj łuk. Napężaj na maksa i do góry. Prawie dostał, ale się odsunął. Ale teraz uciekaj. On cię goni, on cię goni.
On ma... Obróć się i strzelaj, obróć się i strzelaj. On cię goni cały czas.
Uważaj, strzelam w ciebie.
Strzela, strzela.
Jestem przeszkadzaczem.
Ej, on wszedł na mur, będzie do ciebie strzelał.
Uważaj, uważaj.
Tak blisko.
Tak blisko.
No, idzie do ciebie idzie, na prędku.
Uważaj, trzy, dwa, jeden.
Teraz.
No nie.
Niech to szlak.
Ja jestem czwarty.
Drugi jestem. Ale dobra. O.
Ja byłem trzeci. Ja...
No to wiem.
Michał, ja, ja byłem, ja, ty, ty się akurat po mnie zginąłeś.
O, nie lubię tego.
A ja to tak w miarę.
To jest fajne, to jest... Tylko nie zachodźcie mnie.
Okrążamy youtuberów. Ja tutaj na F pięć zwykle.
Ja też. O, Crafting Polska, zajadę ci drogę.
Nie, tylko nie ty matole.
<laughs>
Ty matole, nie, nienawidzę cię, zarobię ci, jak będziesz na polu.
Znowu komuś y, zajechałem, ale jestem chamski.
Ty to jesteś zajechacz. Jak biegniesz z kimś na równi?
No to ja z nim biegłem. Takim...
No wiem, widziałem.
Takim...
Ej, wy żyjecie?
Nie, ja padłem. Artur żyje, bo go widzę. I Adam też. Jesteście praktycznie obok siebie.
Siema.
Aha, widzę Artura, widzę, widziałem go.
Artur biega w kółko.
Najlepsza strategia.
Biegajcie tak po rogach.
To tylko ty i ja zostaliśmy.
Artur pierwszy padnie.
Skąd wiesz? Mniejszy mam obszar.
Nie, Adam. Adam padnie.
Jest!
Brawo.
Miałeś szczęście.
Ja jedenasty. O nie.
No nie, ja tego nie...
Tego nie lubię, głupie.
To jest głupie, ja nic nie... Ej, chodź, Michał, Michał, chodź się tu ustawimy. O, tak sobie będziemy koło siebie stać. O. Chodź, Artur, będziemy sobie tak koło siebie stać, o. I nic nie robić.
Potem co, nagrywamy ze Slendera, chłopaki?
No, możemy potem.
Punkt. Punkt.
Trzy punkty żartowałem, ha. No kurde, minus pięćdziesiąt procent.
Ej, macie lagi?
Nie.
Ja takie minimalne, takie praktycznie...
Mam ten...
Krowy tutaj tak strasznie zapieprzają tak w kółko, co nie? Jak się je uderzy.
Jestem drugi.
Kto jest pierwszy? Ja!
No.
Co?
Minus pięćdziesiąt procent przez to mam
Poleciał dwa.
Pierwszy.
Trzeci.
Ja
Nie, drugi.
O, drugi, szacun.
Dzięki.
Ja byłem...
Dla ciebie też szacun, dla...
O, czwarty.
Nigdy nie doszłem do końca tego.
Y, ja, ja byłem tu pierwszy, ale też nie doszłem do końca.
Ja też kiedyś byłem pierwszy, ale nie doszedłem do końca.
Artur, ja z tobą, bo ja, ja wtedy z tobą grałem, to byłem pierwszy, pamiętasz?
Chyba.
Nie?
Aj, spadłem.
No kurde, spadłem, ale jestem drugi jak na razie.
Dobra beczka.
No spadłem, no.
O, przeskoczyłem to długie.
Ja jestem ostatni z mojej listy.
Jestem, jestem trzeci. Aj, spadłem, drugi jestem.
Jest!
Aj, spadłem, a byłem za Arturem, nie.
No nie, ja...
Szlak! Niech to na taki...
I byłem za tobą, ale spadłem. Ej.
No kurczę. Spadłem znowu.
Że co? Ja byłem tak daleko, a jestem piąty. Aj, zleciałem. Ej, tylko mam pomysł. Nie mówmy imionami, tylko nikami, bo się kapną na YouTube.
No już za późno, Michał.
Zamknij się. Nikami. Artix.
Co?
Jesteś gorszy ode mnie. To ja jestem... O.
E tam, i tak nie lubię tego.
Ja też.
Ja tam wolę pole minowe, to jest moje ulubione.
Co? Pole minowe?
No!
Moje proroku jest to praktycznie na kolory musisz wskakiwać, to ci się wyświetlą w ekwipunku.
Ja...
Zatem musisz wejść, to jest trudne. Hop, hop.
Ósmy. Ósmy byłem.
Ja tu...
Ja dziesiąty.
O nie, to nie kowadła.
To jest takie w miarę.
No, nie. Ja koła...
O, Artura, będą... Ej, to potrójne kowadła
No, ale...
Ej, ej, co wy?
spadły.
Zostawcie mnie.
<laughs> Uhuhu.
Ej, nie widzę przez ciebie.
Ja to wolę w Slendera. Byłem wiele razy Slenderem i to jest naprawdę...
Ej, jak skończymy wszystkie gry, to idziemy na Slendera.
Najbardziej to ja lubię w Slenderze straszyć takie dzieci z Minecrafta. Nie wiem,
Ej, jestem no właśnie na polu, na którym w ogóle na mnie kowadła nie spadają. Nie muszę się... O, dobra jest. O, podwójne już są.
Oby nie były na początku. Właśnie na YouTubie możecie usłyszeć efekty dźwięku, bo
No nie.
Padłeś, o widzę cię.
A, wi- a widziałeś, w jakim miejscu ja byłem? Bo...
Nie, Adam, jesteś tuż pode mną. Boże święty, nade mną. O, to mój styl. Ucz się.
Nade mną jest jakiś cygan, co macha do mnie.
Wow, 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 po piątce.
To, to ten od mnie też ma taki, taki czarny skin, nie?
Żyję, żyjesz? Ja żyję.
Pierwszy jest!
A ja dziewiąty.
Ja drugi. O, lubię, to moje ulubione.
Co?
No ja też to lubię.
Nawet spoko.
Adam się zastanów, co lubisz.
W sumie ja wszystko z, z tego lubię.
Ja nie. Ja lubię do rakiet się strzelać. Okej, jaki kolor?
Ja tu biegam na potrzeby.
Ciemnozielony, ciemnozielony. Jestem.
Michał, biegaj tu na F pięć, będzie...
Ach.
Ej, biegajcie na F pięć, będzie łatwiej.
Obok was jest chyba.
Jest.
A ja jestem sam na jednym.
Ja też. Tak, to samo. Taki forever alone, nie?
Michał, widzę ciebie. Nie, to nie ty. Myślałem, że...
Czarny, czarny. Artur, tutaj.
Jeszcze tutaj Murzyn jest obok nas.
Do mnie, do mnie. Chodź, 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 chodź.
Wow, cofło mnie! Jest! Jakim to cudem!
Ja też kiedyś cofło. Jasno-zielony. Zielony.
Tutaj było też.
Tak, tak.
Obok, obok, za tobą, Michał.
Co?
Dobra już.
Wełna zwykła, zwykła. Jest, zdążyliśmy. Żółta! Jest, zdążyłem. Jasno-zielona, zdążyłem.
Dobra.
A.
Obok, obok było, Michał.
O! I tak po, pobiegłem, udało mi się.
Zielona. Aj, szlak, spadłem.
Jeszcze ja kontra Adi.
No.
Niech to szlak.
A.
Wygrałem. Po raz pierwszy na tym wygrałem.
Czemu jestem czwarty, skoro byłem ten?
O, to jest fajne.
O, ja, ja to wygrałem wczoraj.
Po co tutaj w ogóle biegać?
Co?
Po co biegać w kółko?
No możemy szukać. Ulubiona muzyczka w Minecrafcie, taka co możesz sobie ją puścić.
Ja se stoję w miejscu.
No, wagonik. Jestem.
Artur ma.
Ja jestem.
O, widzę was.
A ja widzę Artura.
A ktoś kiedyś sobie wysiadł z wagoniku.
Artur, Artur, biegnę do ciebie, biegnę do ciebie.
Nie, dobra, idź stąd. Sio.
Czerwona. O, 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 jest. Obok mnie jest pusty wagonik.
Ja
Obok mnie też.
O, cześć, Artur.
jestem za tobą.
<laughs> Ej, obczaj, Artur, mój dance.
Kto tak przygłośnił?
Ja mam, ja mam włączone dźwięki.
Ja na głośnikach.
Niech to. A, szkoda.
Ja żyję.
Ja też.
Ja nie. Do powodzenia.
Dzięki.
Dziękuję ci.
Że umarłeś.
Tam masz Michał z tyłu. Adam ci zakosi. Kto będzie?
Nie, jak mnie cofło!
Cofło go!
Jak mnie cofło!
Wiem, widziałem, cofło. Cofło Michała.
No ja też to widziałem.
Cofa, jaki żal.
Mnie cofło na tych, na tej wełnie.
Do, do Mega Broskiego. Adam, szybko, szybko, Adam, Adam, Adam.
No.
Ja, haha.
Przynajmniej ty wygrałeś.
Ja go wygrał.
Po raz pierwszy. Jestem królem parkietu.
Ja trzeci.
Ja czwarty szlak.
O!
O, uwielbiam to.
Ja nie, ja tego nie lubię.
O, to jest fajne.
Często tutaj padam. Chociaż kiedyś doszedłem i byłem trzeci.
Ja chyba z dziesięć razy doszedłem na sam koniec.
Tutaj się czasami nie opyla sprintować.
Szlak.
Aj, padłem.
Ale ja mam łatwą drogę.
Bo ty w ogóle masz łatwo w życiu.
No.
Zazdrościmy ci zaraz.
I no wcześniej wpadłem.
Aj, niech to szlak.
Ja sobie robię drogę. Ja cały czas idę do przodu i
Dziewiąty co? Kto tak szybko doszedł?
Trzeci. Trzeci.
Coś mi się nie fartło.
Jestem trzeci. O, Ruchli.
Po tej mapce kończymy.
Okej.
Bo to już wszystkie.
Ale jeszcze na Slendera chodźcie, please.
To już w następnym odcinku.
O, kiedy będzie?
Nie wiem.
Ale wiecie, pożegnanie tak jak przywitanie. Ja na żółtej się już zatrzymuję.
Ja też.
No kurde, przez przypadek się ruszyłem na czerwonym.
Kurde, jestem...
A ja, Michał, jestem za tobą.
No nie ten.
No kurde, przecież nie, nie, nic nie robiłem.
Szósty.
Ja piąty.
Dobra. Ja wychodzę. Ja wyszłem.
Jestem piąty. O, kopię, lubię to.
Michał, napisz lawę, nie, nie lobby, tylko lawę.
No, tylko leave. Nie leave, to leave. Ten wielki się kłania.
Dobra, ten odcinek już będziemy kończyć. Ale zarobiłem. Tysiąc, tysiąc siedemdziesiąt jeden monet. Michał, gdzie ty jesteś? Crafting.
Michał, crafting.
Nie wiem właśnie sam, gdzie jestem.
Aha.
Wyszłeś już, nie?
Na środku jestem.
To chodź tam, gdzie się witaliśmy.
Spadłem. Ale...
Chodź, Michał, tutaj.
Okej, czekaj, leave.
No, ale ja na tym zarobiłem. Widzicie, ile ja teraz mam monet?
Chodź tu, gdzie ten, zaczynaliśmy.
No widzę.
A to czemu się patrzysz w ścianę?
Ja dzięki temu
Dobra, na ten odcinek to by było tyle. Mam nadzieję, się, że się spodobał wszystkim.
Więcej śmiałości!
I lajkujcie, subskrybujcie, skomentujcie ten odcinek. Zostawcie pozytywne uwagi. Za wszystko dzięki i cześć.